Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj Jetlag w ogóle ogłosi pewną rzecz, ale to jeszcze, już widzicie po tytule, ale ja chcę, żeby to Jetlag ogłosił dokładnie i dzisiaj będziemy u Jetlag, a nic nie mogę mówić w sumie. To zobaczycie wszystko dzisiaj, jak po prostu pójdziemy do Yetiego. Tam wszystkiego się dowiecie, co się będzie w filmie działo. Ja przygotowałem pewne rzeczy, już pewnie domyślacie się.
O!
Cześć, cześć Bzyku, witam się.
Witam, witam. Ja też przygotowałem pewne rzeczy.
Bzyku, potrzebuję cię do odcinka, bo będzie na pewno ciekawiej oraz pomożesz mi zbudować pewną rzecz, aby Yeti coś zrobił.
Oczywiście.
No nic nie chcę zdradzać widzom, ale pewnie i tak wiedzą, także okej, załóżmy tak, elytrę.
Okej. No dobra.
O nie, nie mam tego.
Elytrę, fajerwerki. Masz fajerwerki?
Dobra, chodźmy pieszo, chodźmy pieszo. A właśnie, mam nadzieję, że Yeti usunął ten śnieg, bo mówiłem, żeby usunął bardziej ten śnieg.
Jak? A, ej!
Sprawdzimy, czy się posłuchał. Jeżeli się posłuchał, to już w ogóle dla mnie Yeti jest oczyszczony z zarzutów.
Wiesz, że ja coś widziałem?
A co?
Ja coś widziałem wcześniej, że faktycznie ten śnieg się chyba zrobił, że tak powiem, swoją robotę.
O nie, co tu się stało? Patrz.
<gasps> Nie, rozwalili moją kolejkę i nie ma w ogóle wagoniku.
Nie. Ale nie, trzeba zbudować, trzeba zbudować. No, zbudujemy nową.
Trzeba.
Jakieś takie metro.
Kolejka obowiązkowo.
No dobra, no to idziemy, kurde, pieszo, nie?
A nie masz elytry? No możemy piechotą, obojętnie, możemy...
No mamy elytrę, ale nie mam tego, nie mam fajerwerek.
Mogę ci troszeczkę dać, ale zróbmy tak, że tutaj sobie zbadajmy teren na pieszo, a potem możemy podlecieć tam elytrą.
Możesz mi zarzucić. Dobra, dobra, dobra. Widzowie, oczywiście zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał i wbijajcie do Bzyka, bo Bzyku również wrzuca filmy, nie wiem, czy wiecie.
Bo to... Mhm. Oh yeah.
Pewnie tak już wszyscy wiedzą, ale wpadajcie do Bzyka.
<chuckles> No i zobacz, czekaj, czekaj, jak to szło tutaj, bo faktycznie ten śnieg, tutaj nie było śniegu.
Wpadajcie do Bzykowskiego. Okej, tędy. Jest trawa, wszędzie jest trawa. Znaczy tu na samym końcu, wiesz, to będzie.
Tak, tak, tak.
Tam jest ta dróżka. Dokąd był ten śnieg ostatnio? Był trochę mocno ten, sprawdźmy.
Pa, ej, ej!
Uwaga, uwaga. Wyczyścił!
Jest, jest wyczyszczony i to bardzo!
Tak, to było aż dotąd.
Zobacz, zobacz!
O kurde, patrz, taką ścieżkę zrobił ładną. Idealnie to zrobił.
Bardzo ładnie.
Zrobił to idealnie, tak jak mu mówiłem.
Mhm. Ja nie mogę, ej, ale mega, dobra.
Tu ma ten. Mega fajnie.
Ta jaskinia jest jeszcze zaśnieżona, tutaj ten lasek jest zaśnieżony, ale zobacz, że faktycznie fajnie to wygląda i jest to mniej śniegu.
No, mega ładnie to wygląda. Giga szacun dla Jetlaga.
Mniej śniegu.
Dobra, chodź, lecimy, muszę w ogóle tam...
Jeszcze fajnie jakby posadził trawę, bo trochę tak to wygląda.
No, no. Elytrę muszę sobie ten, jak to się nazywa?
<chuckles> Naprawić.
Naprawić, no.
Tak, tak, tak.
O, 10 tysięcy napis. A, widziałem film Jetlaga, no, no, no.
Jest napis, no.
W ogóle widzowie, jeżeli chcecie reakcję na filmy Yetiego, to dajcie znać w komentarzach, nagram takie coś. Cześć Yeti! Jak tam rozbudowa?
O, co robicie?
Halo?
Jak tam rozbudowa?
Siema, siema.
Siemano.
Fajnie wygląda to, co?
Dzisiaj mamy pewną rzecz i pewne pytanko, coś ogłosisz dzisiaj.
Fajnie. Co?
A 10 tysięcy, ile już jest subów? Chyba 40 koła już masz, Jetlag.
Zaraz tak, 40.
Ja cię kręcę.
4 razy więcej, błagam cię.
What?
No.
What? To już trzeba...
4 razy więcej.
No.
Ej, ja mam pomysł, trzeba to zamienić na czwórkę. Patrzcie, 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 tylko nie mam złota tutaj.
No, zamień.
Ale czekaj, czekaj, wezmę. Jetlag, ty masz jakieś złoto, nie? Zaraz zamienię, zaraz zamienię.
<laughs> Będzie się dało.
Ja cię kręcę, ja cię...
Będzie się dało, czekaj.
Dobra, dobra, mam, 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 dobra, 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 Jetlag, zużyję trochę złota, nie? Ale...
No bierz, bierz,
<laughs>
<laughs>
zmień, zmień.
To będzie super wyglądać, pa, pa, pa.
Dobra. Czekaj, jak
Dobra.
Dobrze, dobrze, a nawet wcześniej czekaj.
Dobrze?
No, chwila.
Czekaj, 4, nie. Czekaj, bo ale my mam teraz Stary, mam pomieszany mózg.
Łap, łap 6 złota, łap 6 złota, łap 6 złota. To...
4.
Nie, nie, czwóreczka, tak, czwóreczkę musisz narysować.
Dobrze chyba. Tylko tą górę muszę uciąć. Dobra, już wiem co muszę zrobić.
Jest, czekaj, jest w porządku, zobaczmy, zobaczmy.
Wiem co muszę zrobić, tak?
O, o, tak, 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 tak.
O.
O, idealnie, tak,
Idealnie, nie?
Dzieci!
tak, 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 tak. No i o to chodzi.
40 tysięcy!
Uhu.
To teraz 150!
40 ale się zbliża. 50 widzowie tysięcy i będzie już połowa do setki. A Yeti, musisz ogłosić to. Co się stanie na 100 tysięcy subów?
Mhm, co się stanie?
Na 100 tysięcy będzie nuta, będzie piosenka!
<laughs> Dokładnie. Jetlag nagra nutę,
Nie mogę się
Co?
widzowie.
doczekać, będzie naprawdę super ta piosenka.
Ja nie mogę.
Yeti nagra nutę, także widzowie subskrybujcie Yetiego. To jest niesamowite, jak to leci. Syn Paliona w ogóle, nie, ja nie wiem ile syn Paliona, 20 miał w tyle taki czas.
Nie wiem, nie wiem, na pewno nie tak mocno.
Dwa razy więcej jetlag ma, dwa razy więcej już ma jetlag.
No.
Niesamowite.
Potęga.
Dobra, widzowie, a co dzisiaj?
Potęga.
Dzisiaj jetlaga będziemy troszkę uczyć śpiewać, a bardziej zobaczymy umiejętności Yetiego w śpiewaniu i będzie freestylował.
Tak, to się na pewno przyda.
<laughs> Tylko musimy zbudować mu scenę razem z Bzykiem, dlatego Bzyku potrzebowałem cię.
La, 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 la. Aha, aha. Scenę, czekaj, najpierw.
Scenę będziemy budować?
Aha. Tylko
Tak, tak, tak.
Uuu.
Ale
troszkę mnie denerw... Nie wiem, czy ten Yeti, ty się zajmij napisem. Kurde, tylko to będzie teraz dotykać.
zaraz, a może to zrobimy gdzieś jakoś, żeby tego napisu nie niszczyć, może gdzieś obok, co? Albo gdzieś z tyłu nawet.
Z tyłu, wiesz co?
Może tutaj? Bo tu jest dużo Aha.
Tylko to trzeba wtedy zniszczyć. A to ja bym to zrobił przed napisem, bo to fajnie będzie
No dobra.
A ja mam łopatę, ja mogę zniszczyć.
wyglądać. Zobaczymy zaraz, tylko nie chcę tak zasłonić tego też, nie? Dobra, zbuduję najpierw...
Okej. A bo robimy scenę, tak?
Ale ta scena będzie taka giga mała, wiesz?
To...
Taka naprawdę mała będzie.
Ale czy chcemy... A pytanie, z jakiego materiału? No z drewna? Możemy z drewna zrobić, chociaż...
Z drewna i w środku chcę zrobić tak, nie? Coś takiego. Jakaś taka rozkmina jest.
O!
No
Dobra, ja myślałem, żeby
Dobra.
i ten napis Yeti 40 super wygląda.
<chuckles>
<laughs> Troszkę mało mam drewna, że mam nadzieję, że masz bzyku. Ja to zrobię na razie ten.
Ja mam drewno, luz, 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 luz.
I stworzymy tak, bo potrzebuję płotki, płotki.
Ja mam drewno dużo.
A to jest ten, to nie, to nie, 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 nie.
Chcesz płoteczki? To ja tego, to ja właśnie, to ja tutaj elegancko zrobię też.
Dobra. Dobra, to zrób płotki mi daj po prostu. Okej, scena będzie tutaj, głośniki trzeba przywalić.
Łap, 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 łap.
Dobra, o, dobra, jak to się szybko niszczy.
Bardzo, no to się szybko. Yo, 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 ej, okej, jetlag, jetlag, dawaj,
Ej. <laughs>
Ja to widzę, ej, ej, ej.
śpiewasz, śpiewasz.
Paki głośnik masz, stary.
Dobra, czekaj, nawalam, nawalam.
<laughs>
Ten, niech Paweł nawala w drugi głośnik i ty Yeti śpiewasz, dajesz, masz nutę, okej?
Dobra.
Jo, jo, ja to widzę, dostałem tu.
Nie, to się nie da, to trzeba muzykę puścić, to trzeba muzykę puścić.
<laughs>
Kurde, wiecie co?
Nie, nie, nie,
Wiecie co? Czekaj, czekaj, czekaj. I tak, bo teraz z raz, dwa, trzy.
trzeba trzeci głośnik zainstalować.
Raz, dwa. O, idealnie będzie, dobra, przesuwamy wszystko o jedno.
O jedno w którą stronę?
W tą stronę, robimy tak. Tam nie, tam nie, tam jest git, tam jest git.
Okej, okej, okej.
Dobra, tak.
Tutaj, aha, żeby to powiększyć.
Tak, i tu robimy tak, bo wiesz, pa jaki mam plan. Robimy tak, żeby to wszystko fajnie było symetrycznie.
Tak, żeby to było i na środku coś, nie?
Ciach. I na środku będzie płyta!
O, dobra, nie chcemy tutaj powiększyć.
No, DJ-ka!
DJ-ka, tak, może jeszcze jedno wyżej, czy nie?
No można, można, można.
Nie wiem. No, jakoś tak, jakoś tak. Jeszcze wiesz, czekaj, skoro mamy drewno, bo mam trochę drewna, to jakiś taki design trzeba tutaj.
Dobra, robimy tak. Nie wiem, czy robimy, zadaszamy to?
Jak chcesz w sumie, pa, ja myślę nad czymś takim tutaj, o.
Okej.
Okej, okej, takie wiesz, żeby to było na biało, żeby to było takie jetowe.
Tylko to nie widać ten, nie widać głośników, wiesz, wtedy.
Aha, faktycznie.
<laughs> Możesz to zrobić u góry, albo na dole, na dole, na dole.
Po bokach, a może po bokach?
No, nie, patrz, w tym miejscu, patrz, tutaj.
Aha.
I można dać tutaj.
Okej. Dobra, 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 dobra.
Że to będzie taki zabudowany głośnik. To wygląda nawet fajnie, dobra?
No, no, no. I takie białe, jak jetlackowe były.
Też nie, ja nie będę tego zadaszał, ale możemy zrobić coś takiego. A, tutaj.
Taka otwarta scena, ale jednak możemy zrobić pa, pa, pa.
Dobra.
No.
Zrobimy otwartą scenę.
Wow, jest fajne stanowisko, podoba mi się, podoba mi się.
Otwarta scena. Jetlag, masz jakieś życzenia może tutaj, żeby coś ci dorobić?
Ja.
Mikrofon będzie na pewno potrzebny, mikrofon.
A, właśnie, mikrofon, to czekaj, zrobię tak. Dobra, mikrofon, ale to musisz mi dać ten. Musisz zrobić, jak to się nazywa? Dźwignię musisz zrobić.
Dźwignia, dźwignia, ja mam pomysł, czekaj,
Mhm.
Masz pszczoła?
Jetlag. Ja wezmę z swojego domku parę przedmiotów, ale tylko na potrzeby filmu.
Dobra, dobra.
Uwaga, uwaga.
Ej, fajnie wygląda ta scena, tylko troszkę przeszkadza tutaj ten.
Uwaga.
Możemy to skopać. O. Troszkę przeszkadza mi ten lodowiec.
Pa.
Możemy go troszkę pomniejszyć.
Ludowiec, ale można go troszeczkę uciąć, ukroić.
No, no, no.
Pa, czekaj, a zamiast tego drewna nie lepiej zrobić to, patrz, tak? Coś takiego. I tutaj na tym dźwignia.
No, no można,
Nie wygląda to tak, tylko że nie da się na tym postawić niczego.
O!
O nie, to nie.
<laughs> A na płotku się da? Na płotku się da? Zobacz.
Sprawdźmy to.
Nie, na płotku też się nie da.
Sprawdzam!
Nie, kurde.
Nie da się, no to kurczaczki. Ale czekaj, jak jeszcze inaczej możemy?
No, nie da się, nie da się.
Możemy...
Czekaj, przemyślmy to.
Chwila, chwila, a to chyba lepiej wygląda...
No, blok na tym i ten mikrofon wtedy. Dźwignia.
A, ty robisz takie, to jest git, to jest git.
Może coś takiego, nie? Może taki wiesz, żeby nie barierka taka fajna.
Mhm. Zrób dotąd, do końca. O.
Coś takiego nawet? Uwaga.
Czekaj, czekaj, bo jest niesymetrycznie. Daj tam schodki na samym końcu. Tu nie trzeba, tylko tak z boku.
Gdzie schodki?
Tutaj jeszcze.
Tutaj brakuje schodków, tak, widzę.
Tu brakuje.
Widzę, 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 widzę.
Myk.
Już stawiam, stawiam, pięknie, pyk, coś takiego.
A nie mam ten, musisz tu postawić tą kratkę. Tą krateczkę.
A, kratka, gdzie? Tutaj?
Tutaj, tu i tu, i tutaj na wejściu.
Uwaga, pyk!
Tak, jest git, jest git.
Woo!
A można z tyłu też możesz, to, chociaż nie, bo się nie da, to nie, to z tyłu nie dawaj, git.
Postawione! Tylko że tu nie ma miejsca, to trzeba by było...
Dobra, przemyślmy to, na czym postawimy.
Ale fajnie to... Wow, ja rzucaj śnieżkami, spokojnie, ty.
A wiesz co, nie wiem, czy ten mikrofon.
<laughs> Śnieżki.
Bo to szkło jakby było, to by jeszcze w miarę było git, bo by przyświtywało, ale nie wiem, myślę.
<laughs>
Masz szkło jakieś?
A jak no mam...
No, będzie mieć Yeti w tym, u siebie w bazie.
Jest szkło, jest szkło, jest szkło. Ciemne, ciemne szkło jest.
O!
A i dużo?
Ciemne, jakie to jest? Przyciemnione szkło, przyciemnione.
Tinted, ta, przyciemnione.
To nawet lepiej.
Ej, dobre!
O kurde.
Wow!
Dobre!
Teraz.
Okej, dobra.
No i teraz to wygląda.
No to <laughs> ja nie mogę, nie wytrzymam.
<laughs>
<laughs> Ale baza, ja nie mogę.
Jak to wygląda. <laughs> Niesamowite, naprawdę.
<laughs> Dobre.
Coś pięknego. Jak ty wyglądasz?
Ej, to wygląda tak świetnie.
Dobra, Bzyku, gdzie przygotowałeś wszystkie płyty?
Już się, aha, płyty, o matko, ja wiem.
To czekaj, to ja dam skrzynkę.
Ale czekaj, one są, ja je ukryłem na Jetowicach, nawet Yeti o tym nie wie, nie?
Dobra, dobra, dobra.
O?
No, ukryłem płyty, bo Paweł mnie poprosił.
To weź wszystkie płyty, a masz nederytową płytę, weź jeszcze nederytową, to jest najważniejsze.
Mam wszystkie, mam każdą...
I tam jest.
Nawet mi nie pytaj, ile musiałem je zbierać, nie? Nawet mnie nie pytaj.
Dobra, dobra, wierzę ci.
A ile musiałeś?
Nie pytaj, nie.
No bo ty robiłeś te płyty Paliona, nie?
No. O matko, tak, robiłem, tak, ale bo to musicie, no wiecie, musisz creeper zabić szkieleta, no naprawdę niełatwe to jest, jeszcze...
<laughs> Piosenki Paliona były. Widzowie, no tak, dlatego subskrybujcie w przerwie teraz kanał Yetiego. 100 000 widzów i będzie nowa nuta Jetla.
Ale
Pierwsza nuta Jetlaka.
O ja.
Pierwsza.
Proszę.
Pierwsza.
Gdzie mam je dać? Gdzie mam dać? Wszystkie płyty! To są wszystkie płyty po prostu.
Zarzuć mi, zarzuć mi.
Proszę, wszystkie płyty.
O kurde. A w sumie możesz dać, nie, daj do skrzynki, daj do skrzynki.
Wow, ile płyt!
Mnóstwo, mnóstwo.
O, ta jest najlepsza, puśćmy, kurde, sza jest. Trzeba było iść spać.
O nie, nienawidzę.
Idziemy spać? Yeti ma tam gdzieś łóżko tutaj.
Wow, jak dostała!
Macie łóżka? Patrz, patrz, słuchaj, to jest horror, to jest horror.
Ale to chyba tylko na dole były łóżka.
Patrz, to jest horror, słuchaj, słuchaj tego. To jest horror. Yeti, boisz się?
Ja się boję.
Czekaj, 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 ci, ci, ci. Kurde. Ciu, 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 ciu.
O matko.
Ci, ci, ci.
O nie.
Czekaj, czekaj. Coś kaszle. Ci. O kurde.
Co jest?
Ja nie widzę.
<laughs>
Jeszcze jest ciemno.
<laughs> Spokojnie, Jetlag, nic się... Czekaj. Przesłuchajmy tego do końca. Ktoś kartki przewraca. Zaraz, że... Ja nie mogę.
Chodzi.
<laughs> Jak ty wyglądasz, Yeti?
<laughs>
Biegnie, ucieka przed kimś.
Już ucieka. Nie, nie mogę, dobra, kiedy indziej tego
Ja
No nie, stop,
przesłuchamy.
też.
stop, stop, to jest za
Dobra,
Dobrze, dobrze. I
straszne.
Yeti, Yeti,
to mi się podoba.
Nie, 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 nie.
Yeti, dobra, sprawdźmy twój freestyle. Będziemy cię uczyć ogólnie dalej, cię będziemy szkolić, bo dzisiaj zbudowaliśmy scenę.
Mogę, mam śpiewać? Mam śpiewać? No dobra.
No, dobra, to jest najlepszy beat, to jest freestyle robisz.
Tak, będziesz śpiewać. Tak?
Dobra, Bzyku, ustaw się jako widz.
Ten netherytowy jest najlepszy?
Nie, a mam już zaczynać?
Patrz ten beat, patrz ten beat.
Mam już zaczynać?
Czekaj, zaraz się rozwinie.
O! Dobra.
No, już powoli się rozwija.
Nie, nie.
Będzie drop niedługo.
Dobra.
Albo nie, najpierw przesłuchaj zaraz.
Lecimy.
Najpierw przesłuchaj, jaki jest beat i potem będzie freestyle na niego.
Dobra, no dobra.
Sprawdź, on jest zarąbany. Patrz, jaki to jest drop, stary, patrz, patrz to. Bzyku, ty nie znasz tej płyty, to jest najlepsza płyta.
Nie znam.
Najlepsza płyta z Minecrafta, stary, patrz to, teraz!
Ej, ja nie mogę, jak dobre!
Dobre, nie? Dobre, nie?
Ej, epickie to jest!
Dobre, nie? To jest tak,
Jaki
Dobra,
my na
beatbox!
wrzucam i lecimy, lecimy.
Wojanowicach non stop, na Wojanowicach zawsze rapujemy do tego z Wojanem. Dawaj Yeti, dawaj, dawaj Yeti.
Dobra.
No.
Czekamy na drop, yeah.
Ja nie mogę, nie mogę się doczekać.
Yeah.
Pierwszy freestyle Jetlaga.
Yeah.
Okej.
I? Yeah! Jesteśmy teraz na Jetowicach. To nie Palionowo. Ze mną jest ogór i pszczoła ubrana jak kimono. Śpiewam se na scenie i daję dla was nutę.
<laughs>
I wbijcie 100 koła i będzie super! Yeah!
Oho! Let's go!
Ej, dobre!
Yeah!
Dawaj dalej, dawaj dalej.
Jo! I lecę dalej, bo zielony mi tak każe. Zbudowaliśmy Jetowice. Jesteśmy niczym Baz Astrale. Jo, je tak, je, Jetowice.
<laughs>
Pszczoła, dawaj coś zaśpiewaj, pokaż,
Okej.
Dobra, bzyku.
jak to się robi.
Jasne, teraz leci tutaj pszczoła. Wchodzi na beat. Yeti coś tam gada, ale zniszczę go w mig, okej?
Oho, let's go!
Dobra. On nie ma podejścia, bo ja tu jestem z pszczelem, wejściem, coś tam, nie wiem. Okej, idę dalej, ja ci kręcę.
<laughs>
Nie zatrzymuję się w tym bicie. Czekajcie, dobra. Wow. Okej.
Teraz, no.
Okej. Ja nie wiem, co tu robię. Śpiewam se o Jetlaggu oraz Palionowie. Mam tu trochę czasu i też trochę w głowie, ale jakoś nie wiem, mam ochotę, o nie wiem, przestać tego śpiewać.
No, <laughs> no.
Ja nie mogę, jaka to jest tragedia. Aaaa! Teraz ty, Paweł.
Yeti jest podejrzany!
Zielony. <laughs>
Yeti, lamusie, twoje miasto śmierdzi, całe jest białe, a palionowo zielone i... Słuchaj tego. Twój mózg wybuchnie. Palionowo jest lepsze od Jetowic.
Jak twojego. <laughs>
Palionowo jest lepsze od Jetowic. Nie masz tu nic, same tylko podziemia.
Nie.
Ale pomożemy rozbudować ci to w mig. Wszystkie rzeczy związane z tobą. Potrafimy robić niesamowite rzeczy. Tak jest. I wsłuchaj się w beat. Jetlag.
Teraz kolejna Yeti.
O nie, no nie, zniknęło.
O nie, koniec, ale dobra, najlepsza nuta.
Dobra, widzowie.
Uwielbiam to.
Widzowie, to jest dobra nuta, będziemy szkolić Yetiego, chociaż sami się musimy bardziej <laughs> szkolić, ale damy radę, widzowie, będziemy szkolić Jetlaga, Jetlag będzie nowym raperem, widzowie.
Jetlag, będziesz nam najlepszą nutę zrobisz na 100 koła.
Ja zostaję raperem, tak, zostaję raperem na 100 koła.
Dokładnie, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, a Jetlag nagra na swój kanał film, że został raperem, trzymcie się.